Witam wszystkich, Sport Prediction. Przed nami typy na puchary. Będzie Liga Mistrzów, Liga Europy i Liga Konferencji od 15 do 17 marca. To jest wtorek, czwartek. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Statystyka z poprzedniego tygodnia jeszcze nie policzona, będzie w następnym odcinku. A Liga Mistrzów na teraz to Ajax z Benficą na jedynce za 1,50. No i trzy remisiki między Manchesterem United i Atletico Madryt za 3,30, Juventus Villarreal 3,40 i Lille Chelsea 3,50. Tak widzimy Ligę Mistrzów, Liga Europy to Bayer Leverkusen z Atalantą, na dwójce nie po faworycie za 3-0 Crvena Zvezda Belgrad ogrywa Rangersów tym razem u siebie za 2,30 Galatasaray Barcelona, 1,50 na dwójce Monaco Braga, 1,16 Frankfurt wygrywa z Betisem za 2,25, Lyon przegrywa u siebie z Porto 3,15, a West Ham przegrywa u siebie z Sevillą za 3,45. Liga Konferencji to Alkmaar Bodo Glimt na jedynce 1,65, remis Bazylei z Marsylią za 3,50, Kopenhaga przegrywa u siebie z PSV za 2,15, Rennes Leicester 1 2,25, dość bombkowy remisik Romy z Vitesse za 4,45, Feyenoord ogrywa Partizan u siebie za 1,5, Gent ogrywa PAOK za 1,8, a Lask Linz Slavię Pragę za 2,60. Dwa kuponiki to overki, overek 1,5 w meczu Romy z Vitesse i overek 2,5 PSV z Kopenhagą oraz awans Ajaxu Amsterdam. Tutaj mamy 243 na tym kuponie. Drugi kupon to same overki, 2 razy 2,5 bramki Crvena Zvezda z Rangersami i Galatasaray z Barceloną oraz overek 1,5 w meczu Monaco-Braga do wyjęcia 387. I główny kupon królewski z pucharów europejskich to wygrana Barcelony po całości, overek 2,5 bramki w meczu Leverkusen-Atalanta oraz overek 1,5 w meczu AZ Alkmaar Bodo Glimt do wyjęcia 2,710. A Liga Typera to mecze Manchester United z Atletico Madryt, Leverkusen z Atalantą i Kopenhagi z PSV. Każda odpowiedź warta 10 punktów do rankingu Ligi Typera, który jest już zaktualizowany, a top 3 to Przemek 192 punkty, Paweł Luszczak 178 i Poker 172. Zapraszam do grup VIP-owskich z piłki nożnej jest VIP Standard i VIP Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com.
A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ja oczywiście zapraszam Was do oglądania innych filmików. Jest seria dzienna, prawdopodobnie w środę już się pojawi odcinek tygodniowy na Top Ligi Europejskie na następny weekend. A ja dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę wszystkim powodzenia i do usłyszonka w kolejnych filmikach.